Mogę do pani skarbnik? Pani skarbnik, były już przesunięcia na dzisiejszą transmisję z rezerwy budżetowej? Nie było. Dobra, dziękuję. O, niedobrze. Dwa tematy w zasadzie, które podlegały Komisji Spraw Społecznych. To było to wspieranie szkolnictwa wyższego. Państwo wnioskowaliście, aby byli przedstawiciele szkół wyższych. No i jedno z zadań, które pod wynika i które z zadań gminy, to jest przeciwdziałanie narkomanii, alkoholizmu i przemocy w rodzinie. Też chcieliście Państwo dokładnie omówić, ale nie omówiliśmy ani jednego, ani drugiego dokładnie, dlatego że po pierwsze, no, trudno by było, żeby rektorzy wyższych szkół na komisję przyszli, tam nie było tej prezentacji, co tu, a po drugie było zastrzeżenie pani dyrektor, że Pentor omówi swoje wyniki tu na sesji, bo takie były ustalenia. W każdym razie Komisja Spraw Społecznych projekt uchwały w sprawie Gminnego Programu Profilaktyki Rozwiązywania Problemów na rok dwa tysiące dwunasty przyjęła jednogłośnie i w sprawie Gminnego Programu Przeciwdziałania Narkomanii na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czternastego przyjęła jednogłośnie. Szanowni Państwo, faktycznie byliście Państwo, Komisja Spraw Społecznych była czwartego maja dwa tysiące jedenastego roku na ulicy Polnej. Omówiliśmy tam dokładnie, zapoznaliśmy się w ogóle, jak wygląda ta OPIRPA. Nie ma Izby Wytrzeźwień, tylko to jest ośrodek rozwiązywania problemów. Omówiliśmy dokładnie zadania, jakie stoją w ramach tego programu przeciwdziałania narkomanii. Mówiliśmy o zespole Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, jakie ma uprawnienia, ile było wniosków. Omówiliśmy wszystkie, jakie są świetlice socjoterapeutyczne, jakie są programy, ile obejmują dzieci, prowokować czy neutralizować, w poszukiwaniu zdrowego stylu życia, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć dzieci, bezpieczne dorastanie bez narkotyków, dwa tysiące dzieci objęte, przemoc, agresja, dobre i złe emocje, kompas, akcja, dopalacze legalne. Omówiliśmy też, kto przebywał w Izbie Wytrzeźwień, dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden osób, w tym dwudziestu chłopców, jedna dziewczynka, trzydzieści pięć osób do osiemnastego roku życia. Omówiliśmy, ilu bezrobotnych. Te problemy Państwu są znane. Jeżeli Państwo pamiętacie, gminny program Profilaktyki rozwiązywania problemów alkoholowych w Pile na rok dwa tysiące jedenasty. Panie Marianie, i Gminny Program Przeciwdziałania Narkomanii na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące piętnastego. W treści tej do realizacji pokrywa się autentycznie z tym programem, który jest zawarty w projekcie uchwały na dwa tysiące jedenasty rok, dwunasty rok i narkomanię będziemy zwalczać w programie na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące czternastego, a nie jak było dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące piętnastego, bo to wynika, panie prezydencie, z ustawy, prawda? Państwo dzisiaj zapoznaliście, bo my nie analizowaliśmy na komisji prezentacji wyników Pentoru. Jeden głos był tylko <clears throat> pani radnej, która pytała, próbowała zapytać się, czy w porównaniu z poprzednim, poprzednią prezentacją, w porównaniu z tą prezentacją dzisiejszą, czy jest jakaś poprawa, czy nie. Tak, pani próbowała zapytać, ale mieliśmy się dzisiaj dowiedzieć. Jak Państwo pamiętacie, od trzeciego do dziewiątego października dwa tysiące ósmego roku na, w czterdziestu klasach gimnazjalnych i w czterdziestu klasach ponadgimnazjalnych przeprowadzono ankietę. Kosztowała sześćdziesiąt tysięcy. Wszyscy Państwo z dużą ciekawością słuchaliście, jakie były wyniki tej ankiety. Większość ludzi interesowały wyniki z gimnazjów, tam gdzie następuje pseudodoroślenie, gdzie do gimnazja idzie nastolatek, który jest odrywany od swoich koleżanek, od nauczycieli, którzy znają jego słabe i dobre strony i nagle jest, taki pewien eksperyment się robi na organizmie, który kształtuje swoje postawy. I wtedy Państwo dowiedzieliście się od dzieci z gimnazjum i szkół ponadgimnazjalnych, że prym wiedzie marihuana. Dowiedzieliście się, że dwudziestu ankietowanych już było pierwszy raz po narkotykach. trzynaście procent z tych dwóch tysięcy stu trzydziestu dziewięciu osób trzy razy już miało narkotyki. pięćdziesiąt procent z tych, co pobierali to, do, kupiło to albo zażywało w pierwszym miejscu, jakie było podwórko.
dwadzieścia procent na prywatce i większość, i reszta na dyskotekach. Najmłodszy, który już zażywał po trzy razy, miał czternaście lat. Można kupić, dwadzieścia pięć procent kupowało na podwórku, czternaście procent u dealerów, reszta u dealerów, część nawet znała adresy. Przyczyny brania narkotyków to żeby mieć dobrą zabawę i poczuć się swobodniej. I dwadzieścia pięć procent tych, co przyjmowali, przyczyną było ucieczka od problemów, dominowały dziewczynki. Tyle się dowiedzieliśmy z tego pierwszego, z tej prezentacji o Pirpy, e, Pentoru. I teraz Państwo macie też zrobioną analizę, którą Pentor zrobił i zrobił ją na trzystu dorosłych osobach w okresie od dwudziestego czerwca tego roku do pierwszego lipca. Są pewne analizy, jest, na pewno to była tańsza o wiele metoda, zapoznać się Państwo mogą. Szkoda, że nie na komisji, bo wtedy można było przeanalizować to wszystko. Tylko czy ta prezentacja pomoże Pani Dyrektor odpowiedzi na to pytanie, czy te nasze programy, które mamy, które prowadzimy, czy zdają egzamin? Czy tej młodzieży jest mniej, która przyjmuje narkotyki, czy jest więcej? Dla mnie ilość pobić po dyskotekach nie tylko nie zmalała, ale jeszcze wzrasta. Bo przyjęcie narkotyku, taką analizę czytałem, wyzwala pierwszą rzecz, jaka jest, to jest bójka. On musi z siebie coś wyrzucić. Ciągle się zastanawiałem, tu występowałem niejednokrotnie, dlaczego piątki, to mówiłem kilka razy, piątki, soboty nikt nie chce dyżurować, bo jest dużo pobić i to przyjeżdżają uczniowie po pobiciach. I takiego? Nie, to jest już teraz komisja, to są moje takie wnioski, żeby rozpocząć tą dysku-, dyskusję.
A jaka była opinia komisji, proszę powiedzieć?
I w całym tym interesie, nie wiem jak członkowie komisji do tego podejdą, brakuje mi podejścia nas, radnych, młodzieży, jak oni podchodzą do zażywania substancji psychoaktywnych, czy wiedzą, jakie jest połączenie substancja psychoaktywna a prawo i jaki jest jej stosunek do tego, czy można minimalne dawki mieć przy sobie, czy nie. Tyle wstępu.
A czy, jakie było, proszę powiedzieć, panie przewodniczący, yy, ogólnie wyrażone stanowisko komisji?
Komisja zaakceptowała jednogłośnie jeden i drugi program, uważając, że to jest kontynuacja rozpoczętego cyklu, bo to nie jest cykl jedno-dwuroczny. Zapoznała się z elementami, natomiast dyskusji na temat wyników prezentacji przez Pentor nie było.
Okay. Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję teraz tutaj na, na, na forum Rady. Bardzo proszę. Czy są zgłoszenia? Bardzo proszę. Pani radna Jolanta Lubińska.
Ja myślę, że procedujemy nad, właściwie nie myślę, jestem pewna, że procedujemy nad projektem uchwały w sprawie Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Ale dopełnieniem tej naszej dyskusji miały być dzisiaj wyniki przedstawione przez przedstawiciela Pentora. One zostały w telegraficznym skrócie przedstawione. Ja chciałabym prosić pana o uzupełnienie wystąpienia. Proszę mi powiedzieć, czy my odpowiedzialni za młodzież w powiecie pilskim i mieście Pile możemy być spokojni, ponieważ pan, mówiąc o wynikach, mówił, że one są lepsze jak wyniki w kraju, że są niższe od średnich wyników w kraju. W związku z tym ja chciałabym dowiedzieć się, czy rzeczywiście w Pile nie jest źle, czy program, który za chwilę będziemy, projekt uchwały w sprawie programu, który będziemy przyjmowali, może przewidywać li tylko profilaktykę pierwszorzędową, ewentualnie w niektórych sytuacjach drugorzędową, a możemy spokojnie odłożyć trzeciorzędową. Czy jest inaczej? Bardzo proszę.
Bardzo proszę o krótką wypowiedź. Ale bardzo proszę do mikrofonu, dobrze? Bo rejestrujemy tę sesję.
Pierwsza, pierwsza uwaga to, proszę pamiętać, to badanie dotyczyło o dorosłych mieszkańców Piły. Także w, w, w tym zakresie nawet trudno by mi było powiedzieć, na ile te programy skierowane do młodzieży są skuteczne. To pierwsza, to pierwsze zastrzeżenie. A drugie, to jest trochę inny rodzaj studium. To jest takie studium, które, tak jak ustaliliśmy, miało odpowiedzieć na to, jaki jest stan rzeczy w tej chwili. Zrobić takie jakby zdjęcie tych, tych zjawisk związanych z używaniem substancji psychoaktywnych. Natomiast nie do końca jest w stanie odpowiedzieć na jak one się zmieniają w czasie. Tak można oczywiście porównywać kolejne takie zdjęcia z kilku lat, patrzeć, czy, czy na jakichś tam mierzonych wskaźnikach nastąpiły zmiany. Natomiast no nie takie były też cele stawiane te, temu studium. Ono miało być po prostu diagnozą, to jak, jak, jak to wygląda w tej chwili w Pile w przypadku dorosłych, dorosłych osób.
W związku z czym ja mogę, ja mogę na tej podstawie spróbować pani odpowiedzieć, jaki jest stan rzeczy, natomiast trochę trudno jest mi ocenić, a właściwie niemożliwym jest dla mnie ocenienie zmian.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze... Tak, bardzo proszę panią, pani radna. Następnie pani radna Maria Kubica, następnie pani radna Wiesława Sztaba.
Ja oczywiście pilnie wsłuchiwałam się w to, co Pan mówił i słyszałam, że dotyczy badania dorosłych, ale młodzież szkół ponadgimnazjalnych to są już ludzie dorośli. Dlatego gdzieś tam w tych wynikach rozumiem, że grupa osiemnastolatków, dziewiętnastolatków pojawiła się. Natomiast rozumiem, że badania mają być przyczynkiem do tego, by program, gminny program profilaktyki i przeciwdziałania problemów alkoholowych ewaluował, rozwijał się. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja przypomnę, że miejscem do zadawania tego i szczegółowych pytań, jeszcze bardziej szczegółowych pytań, jest komisja.
No ale jak nie ma przedstawicieli.
I następnym razem bardzo byłbym rad i myślę, że wielu jeszcze radnych, gdyby ten materiał został przedstawiony i gruntownie yy, przeanalizowany przez właściwą komisję, a jednak nie, nie, nie na forum Rady, bo też nie wszyscy się na tych sprawach znają, a co by nie mówić, w sprawach yy, w Komisji Spraw Społecznych no, zasiadają osoby, którym ta tematyka yy, walki z tymi problemami jest bliska. Bardzo proszę, pani radna Maria Kubica.
Wobec tego, co pan przewodniczący powiedział, ja bardzo krótko. Spodziewa-, otrzymaliśmy tutaj informację też w kontekście wypowiedzi pani radnej Jolanty Lubińskiej. Otrzymaliśmy wyniki badań z dwa tysiące trzeciego roku, dwa tysiące czwartego roku, jeśli chodzi o młodzież i, i wyniki badań przeprowadzone przez, przez Pentora z dwa tysiące jedenastego roku. Tamte wyniki badań dotyczyły jeszcze młodzieży niepełnoletniej, bo klasy drugie szkół ponadgimnazjalnych i wszystkie klasy gimnazjów, przy-, przypominam, dwa tysiące trzeci, dwa tysiące czwarty rok daje nam jakiś tam obraz w tamtych latach. Pentor dokonał pomiaru populacji ludzi dorosłych. Zabrakło mi w takim, i myślę, że ten program będzie ewaluował, nawiązując do wypowiedzi pani radnej, i, i chciałabym, żeby tak było, bo w tym programie zabrakło mi takiego właśnie przedstawienia tej rzeczywistości, czy wzrasta spożycie alkoholu wśród młodzieży, czy nie w naszym mieście, bo dla nas jest to bardzo istotne jako dla oświatowców. Oczywiście realizujemy program, programy antyalkoholowe, a może jest ich za mało. Może właśnie trzeba tutaj w tym programie zawrzeć jakieś takie działania, gdzie szerszym frontem trzeba będzie wejść do szkół. Nie wiemy, jak wygląda sytuacja. Chyba że tutaj coś przeoczyłam. Jeżeli tak, to z góry przepraszam. Ale na pewno jest taka potrzeba, prawda, żeby właśnie do szkół, właśnie do gimnazjów, do, do szkół ponadgimnazjalnych jak najbardziej zaangażować młodzież do różnych konkursów, no, wiedzy, na plakat, żeby po prostu młodzież, żeby młodzież, jeżeli młodzież będzie pracowała nad problemem, czyli będzie też wpisywała się w tą profilaktykę i, i szerzyła to, tę wiedzę szkodliwości spożywania alkoholu. Także to jest taka, taka krótka uwaga, że właśnie wierzę, że ten program będzie ewaluował w tym kierunku.
Bardzo proszę, szybka odpowiedź pani dyrektor i następnie tak, jeśli pani pozwoli, pani radna.
Ja tylko szybciutko, ja tylko szybciutko. Już pan przewodniczący Bystrzycki odwołał się do wyników badań przeprowadzonych też przez Pentor w dwa tysiące ósmym roku, gdzie ponad tysiąc dwieście osób, taka była duża populacja, jeżeli chodzi o młodzież zarówno szkół gminnych, jak i ponadgminnych, gimnazjalnych, jak i ponadgimnazjalnych. Dawało nam to szerokie spektrum po prostu wyników i na tej podstawie robimy te programy. Proszę Państwa, te programy są wszechstronne, one są kompetentnie robione i je się robi z częstotliwością raz na cztery, raz na pięć lat. Dlatego my, robiąc, ukierunkowując te programy, bierzemy pod uwagę wyniki badań z dwa tysiące ósmego roku i również dane z poszczególnych instytucji wyspecjalizowanych z naszego, z naszego środowiska lokalnego. Proszę Państwa, nasze programy są przede wszystkim nastawione na młodzież i na dzieci. Przede wszystkim gro, osiemdziesiąt procent, z całą stanowczością twierdzę, osiemdziesiąt procent środków i wysiłków i zadań merytorycznych jest skierowane do dzieci i młodzieży, zarówno naszych szkół gminnych, jak i ponadgminnych.
Dziękuję bardzo. Pani radna Wiesława Sztaba i zgłaszał się pan przewodniczący Muchewicz. Panią, bardzo proszę jeszcze raz.
Mówię, że uzupełnię tylko, ponieważ tekst główny koleżanka Kubica już wyartykułowała, ale nie dodała jednej rzeczy, bo myśmy tu konsultowały się, bo przecież po zajęciach szkolnych, tak mówiąc do rana, to tak widać tą młodzież i tą już studencką, i tą inną, która maksymalnie hałasuje, maksymalnie daje upust swoim takim nadprogramowym działaniem. Co Państwo w tej kwestii robicie? Bo to, że, że są pewne badania i słusznie, ale co dalej? Ulica mówi co innego.
Ale pra- przepraszam bardzo, szanowni państwo, jeżeli dobrze pamiętam, pani radna jest członkinią właśnie Komisji Spraw Społecznych.
Dziękuję.
Może warto, więc, więc może warto byłoby te pytania jakby na komisji zadawać, bo, bo y, y, oczywiście pani dyrektor będzie mogła wypowiedzieć się, tylko ja obawiam się, że odpowiedź na to może trwać y, sporo czasu, no bo, no bo właśnie, żeby przeciwdziałać temu, Podejmowany jest taki program, jeden i drugi, tak? Z zaprzęgniętą całą metodologią wcześniej badawczą. Pani dyrektor, gdyby pani była uprzejma krótko odpowiedzieć pani radnej na pytanie.
Panie przewodniczący, nie, nie.
Bardzo proszę.
Panie przewodniczący, proszę zrozumieć jedną rzecz, skąd te pytania nasze z komisji. Myśmy oczekiwali właśnie tych pytań tutaj, ponieważ nie mieliśmy okazji dowiedzieć się na komisji, stąd one są tak
No tak, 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 rzeczywiście. Przepraszam. Tak, tak.
Znaczy ja rozumiem troskę pani radnej i państwa radnych, bo ona jest również, to jest również przedmiotem moich, mojej troski za, za te działanie, za te działania, które po prostu podejmuję i, i wraz ze swoimi kolegami i ze środowiskiem lokalnym, bo to, to jest tak, że my współpracujemy i ze szkołami, i z organizacjami pozarządowymi, i z innymi instytucjami wyspecjalizowanymi.
artykułowane.
Proszę Państwa, na naszym spotkaniu pan przewodniczący zaprosił też komendanta Policji Straży Miejskiej. Tam również na te pytania udzielaliśmy odpowiedzi, ponieważ Państwo również wówczas przejawiali tą troskę. No, ja sobie zdaję sprawę, że chciałoby się, by na terenie naszej społeczności lokalnej w ogóle i w naszych, i w naszych rodzinach, i w naszych środowiskach sąsiedzkich, zawodowych, koleżeńskich nie było tego problemu, no ale jest to problem nie, niezło, nierozłącznie związany z rozwojem cywilizacyjnym, z funkcjonalnością życiową i społeczną.
Ja chcę głos zabrać.
Dziękuję.
Także tego po prostu nie wyeliminujemy.
Okej, dziękuję bardzo. Pani radna Jolanta Lubińska. Rozumiem.
Ja pozwolę odnieść się do słów pana przewodniczącego i powiedzieć, że, że tematyka dotycząca zarówno profilaktyki, przeciwdziałania alkoholizmowi, narkotykom, palenie papierosów jest bardzo istotną problematyką i uważam, że to jest właściwe miejsce, aby o tym dyskutować. Przed przerwą poświęciliśmy ponad godzinę dyskusji na temat uczelni wyższych działających na terenie miasta Piły. To oczywiście bardzo ważny temat dla tej młodzieży, która radzi sobie z problemami. Natomiast to, o czym mówimy w tej chwili, dotyka również młodzieży, dlatego uważam, że komisja nie wyczerpuje ani czasu, ani tematu, by tam li tylko na ten temat dyskutować. Dziękuję.
Z pewnością, szanowni państwo, natomiast komisja jest doskonałym miejscem, żeby się taką tematyką zająć. Jak widzę i słyszę tutaj po wypowiedziach, tą tematyką nie zajęła się, nie dostarczono tak naprawdę komisji odpowiedniego materiału do dyskusji. Właśnie pracujemy jako Rada, dzieląc się na pewne zespoły robocze, specjalizując się w pewnych obszarach, żeby móc na forum Rady wypracować pewne już konkretne wnioski. Bo przecież nie chodzi o to, żeby epatować metodologią badań, które zostały właśnie dokonane, tylko żeby na posiedzeniu komisji przedstawić metodologię, przedstawić diagnozę i przedstawić też wnioski, jakie zostały wyciągnięte.